Na respie.
Na krótkiej padł.
Ostatni.
Matka przeładowuje.
Na respie ostatni.
Zajebiście. Kurwa, stary jest czarny.
Augustyn gdzieś jest na zygzaku, na zygzaku. Nie, na midzie, na skrzyżowaniu, sorry. Kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę, Adrian.
<laughs> Kurwa, nie wiem.
Ole. Kurwa, informiarzu.
Kurwa, nie wiem.
Wuja, chcesz Famasa?
Co? Nie, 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 jest git, nie, nie.
<laughs> Klapcek był czasami nie kup. Kupiłem broń przypadkowo. Wilust. Ja jebę. Jebać CS2.
Dobra.
<laughs>
Gramy dalej, gramy dalej, panowie.
Gramy dalej, tak?
Jesteśmy na fali.
Hotel?
Nie wiem.
Nie.
Daleko, daleko, daleko jest jakaś pierdzi dupka. Chyba 4-4 to było.
To nie jest pierdźdupka.
Jak 4-4 to idę.
Tylko wiesz, że to jest 4-4, które strzela w ciebie.
No ja już chcę.
Możemy znowu rzucić im tu smoka.
Ja mogę zamołotować krótką.
Adrian, pójdziesz ze mną?
Na krótką, czy?
Nie, nie, na mida.
No, jest. O, ale kurwa mi zajebał.
Kurwa, Adrian.
Ojciec? A, ba, smok jest na razie. Abort.
Ja mam kolejnego smoka. Adrian, cofnij się, żebyś granaty nie dostał.
50 sekund, trzeba coś robić. Wuja, wychylaj, morduj.
Na raz mam iść?
Uważaj. A, pierdolę, jeszcze jeden smok. No,
Jest, na krótkiej się kończy już chyba.
rzucasz coś?
Tak.
Idziemy?
Kurwa. Odpierdolił mnie.
Bardzo obity na darku. Na darku.
Kurwa.
I mid, i resp. Pięknie. Dobra, ojciec, uspokój się, uspokój się.
Kurwa.
Dwóch tam masz, dwóch tam masz. Masz klapcęgi.
Kurwa, to jest szkoda.
17 sekund.
No, oni wiedzą o ciebie. O tobie.
Wiem.
Weź go.
Weź starego, weź starego. Będzie hajs. Dobra.
Chuja nie hajs.
Ale ten Mołotow zjebał nam to. Awkę mogę kupić.
No.
A, dobra, Garu ma.
Gramy. Gramy, bo ten już kupił.
Nie mam hajsu, kurwa.
Kupię MK i jakąś, nie wiem, Famasa mogę kupić. Bo ja Famasa ci kupię. Albo matka, tobie.
No dobra.
No, nie.
Albo matce kupię, wezmę nowe.
No, dobra.
To.
Albo digla miałem. <clears throat> Liczmy, że kogoś wyciągnie Garu.
A jak nie, to niech awka chociaż upuści i my wyciągniemy. Matka, kurwa.
Wariatka! Kurwa, za matką przejść.
Mam 18 HP.
Jestem z tobą.
Wiem, a oni tu będą, wuja. Idziesz pierwszy? Mam smoka. Mogę rzucić po lewo.
No dawaj.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń, odsuń, odsuń się.
Jest tam za tym.
O chuj, a nie, o kurwiu.
To był zły smoke. Tam jest smok dalej, ojciec. I tam jest shotgun.
Jest przy samym tym jest, zakładniku.
Dawaj na mida, ojciec, rozkurwimy ich tu. Adrian, chodź z nami. Adrian.
Darek, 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 dwóch Darek. Jeden za filarem.
Ale żeś wbiegł.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Po lewo.
O!
Kurwa mać.
Kurwa, niewiele brakło.
Dobra, ale... A nie, nie ma hajsu. Dobra, teraz zaszujemy.
Nie ma hajsu.
Na krótko, ale nie kupujcie nic. Na fullu. Przez wszystko. Co ma być, to będzie. Albo ich zaskoczymy. Przebiegamy przez smoka, przebiegamy.
Na mida?
No, może być. Resp, resp. Zabij go żółty, zabij go żółty.
Kurwa, jeszcze jeden tam jest.
Kurwa.
O brawo, zabił go sklep.
No, mak, cicho, cicho. Niech przeładuje w jednym stronę.
Na kontrze dostał jeden.
Oj, przebieg. Dobrze, po lewo jeszcze jeden. Pięknie.
Jeszcze jeden, kurwa, gościu, jeszcze jeden.
Kurwa, ten czas.
Cicho, cicho. Gdzie ty patrzysz?
Aaaa.
Kurwa, ten